I teraz będę Państwa męczył i Państwu dokuczał. Pytanie jest takie. Dlaczego w narodzie, który się mieni chrześcijańskim, katolickim, prawie ciągle rządzą lewacy? Dlaczego nie potraficie się zjednoczyć? Czasami ktoś wstaje i mówi, a masoni, ktoś inny żydzi, ja zaczynam ziewać. Pierwsza rzecz, jak się ciągle coś nie udaje, to człowiek powinien spojrzeć w lustro. Ja się budzę, patrzę w lustro, mówię, cześć, jestem głupi. To znaczy, że dziś się mogę czegoś nauczyć. A w post-PRL-u, od czasu, kiedy zacząłem tu przyjeżdżać, wszyscy wszystko wiedzą. Jest to kompleks niższości zamaskowany jako kompleks wyższości. Tak to wygląda. A dlaczego? Sprawa jest bardzo prosta, bo państwo jesteście albo niewolnikami, albo potomkami niewolników. Dlatego, że przez teraz z 50, z pół wieku, ponad pół wieku męczyli państwa brunatni i męczyli państwa czerwoni. Zaczęło się od Katynia, Palmir, Auschwitz i Kołymy. Wtedy właśnie wymordowano elity działania. Potem w rozmaitych powstaniach i innych bojach zginęła reszta elit działania. Ci, którzy byli elitami działania, dostali w łeb i poszli do więzienia po 1944. Ci, którzy byli elitami działania, biegali szybko albo byli na zachodzie, to zostali na zachodzie. Tu co najwyżej zostały elity trwania. Elity trwania potrafiły przechować wiarę, ale ponieważ nie miały wykopu, to wyprodukowały dzieci i teraz wnuki, które są pasywne. Tak jak każdy niewolnik. Jest to bardzo prosta zależność. Gdy kogoś się prześladuje, męczy, pluje w twarz, ta osoba zaczyna w samoobronie kulić się. Co więcej, znamy to zjawisko z obozów koncentracyjnych i z rozmaitych ekstremalnych sytuacji, że ofiara stara się przypodobać, a nawet upodobnić do kata, bo wtedy strażnik w Auschwitz czy na Karagandzie gdzieś przejdzie i tylko da w twarz 2 razy na dzień, a nie co 15 minut. I to się stało. Co więcej, tutejsi plenipotenci, czyli karbowi, plenipotenci Kremla po 1956 zaczęli się coraz bardziej stroić w piórka patriotyczne.
Zaczęli udawać, że są Polakami. A byli komuną. W związku z tym ci, którzy przeżyli tą masakrę II wojny i to, co się stało potem, zaczęli oddychać lżej i zaczęli dostosowywać się. Ich dzieci, a większość dzieci nie wiedziała nic o rodzicach, myślały, że tak trzeba, że to jest normalne, a ich wnuki zupełnie były do tego przyzwyczajone. Dlaczego? Bo trzeba sobie zapytać, co powoduje, że człowiek jest świadomy. George Orwell napisał, że proletariusze się nie zbuntują, dopóki nie staną się świadomi, nie staną się świadomi, dopóki się nie zbuntują. Jest to bardzo prosta zależność. Co powoduje, że człowiek jest świadomy? Powoduje to to, że człowiek zna siebie. A jak może siebie człowiek znać, kiedy jest propaganda, kiedy jest kłamstwo, a w domu wszyscy milczą? Wszyscy milczą, żeby nie zagrozić rodzinie i wszyscy milczą dlatego, żeby nie zniszczyć życia dzieciom. Leszek Żebrowski opowiadał mi, że jak odrósł od stołu, to jego ojciec i koledzy ojca zamilkli. Tak. Tadek Płużański, mój znajomy i kolega, dowiedział się tylko wtedy, kiedy ojciec zabrał go na proces rehabilitacyjny w 1990 roku, że jego ojciec, świętej pamięci Tadeusz Płużański, był w grupie rotmistrza Pileckiego. Jak można wiedzieć, kim się jest, kiedy w taki sposób jest się wychowywanym? Jak można racjonalne decyzje podejmować, kiedy nie wie się nic? Gdy bawiłem się z Komisją Historyczną Polskiego Towarzystwa Ziemiańskiego, pani mi potrafiła powiedzieć, ja proszę o napisanie czegoś o ratowaniu Żydów. A odpowiedź była taka, no jak, to wszyscy o tym wiedzą. No wszyscy o tym wiedzą, znaczy ciocia, Klocia, pani i hrabina Potocka. I nikt więcej. Dlaczego? No bo przecież nie można się chwalić tym, co jest naturalne. A niestety, żeby przekazać wiedzę, trzeba o tym mówić. Innego wyjścia nie ma. To samo o wszystkim innym. A tu się nie mówiło. Gdy byłem dzieckiem, poszedłem kiedyś do kolegi i jego ojciec zrobił sobie dowcip, powiedział, Związek Sowiecki jest największym na świecie producentem drutu kolczastego. I ja byłem jedynym dzieckiem, które się zaśmiało. Reszta nie wiedziała nic, łącznie z tym chłopcem. Jego ojciec nie powiedział mu, że rodzina była deportowana do Kazachstanu. To było powszechne. Od czasu do czasu byli wariatuncie, na przykład moja babcia z wileńskiego AK, która siedziała w Gestapo, NKWD i UB i się po prostu nie bała, bo zrobili jej wszystko, co się robi człowiekowi i kobiecie. To były zupełne wyjątki straszliwych wariatów, na których nie zwracano uwagi.
Zaraz zrobimy test. Proszę Państwa, kto widział film Hubal? Okej. Jak moja babcia mnie zabrała na film Hubal, o mało nie zeszła z tego świata w ciągu 3 minut. Jak się zaczyna film Hubal? Hubal przejmuje komendę od nieznanego pułkownika. Tak się zaczyna film Hubal, prawda? Bo oddział był otoczony, a pułkownik rzekomo się chciał poddać, czy już nie chciał walczyć. A jaka jest prawda? Wiecie, kto to był za pułkownik? Łupaszko numer 1. A wiedział to pan w 72 roku? A ja tak, bo mi babcia o mało nie zeszła przy mnie na filmie i wykrzyczała to w kinie Wisła. Tak jest. A skąd? Bo ona się przyjaźniła razem z dziadkiem, z Zyziem Szendzielorzem, który u nas na Zakretowej 9 w Wilnie siedział. Ja wiedziałem, kto to był Łupaszko numer 1 i Łupaszko numer 2. 2 lata potem wyrzucono mnie po raz pierwszy z komunistycznej szkoły, bo powiedziałem pani, że Pinochet ocalił Chile od komuny. Pani mi powiedziała, że nie było tak, a ja powiedziałem, że tak, bo mi tak babcia powiedziała. Ja miałem w domu nie aluzję, nie to, że tam Katyń może, ja miałem po nazwisku. Moja babcia do mojej 5-letniej siostry powiedziała, co byś zrobiła, jakby cię ktoś skopał w twarz. Ja myślałem, że tak jest u wszystkich. I jak ja wyjechałem stąd, znalazłem się u dinozaurów, w którym Polska się skończyła w 39 albo 45. I w tym momencie zaczęli mówić na poziomie nastolatka, dwudziestolatka, w dużo bardziej wyrafinowany sposób. Zaczęli podawać informacje i wszystko mi się dopełniało. Tego prawie nikt tutaj nie miał. Chyba że ktoś był ubekiem i czytał akta. Nikt tutaj nie miał. A jak ludzie nie wiedzą o niczym, czy wiedzą bardzo mało, czy wyrywki, to nie wiedzą, kim są. Co więcej, jak nie wiedzą, kim są i nie dzielą się między sobą tym, co było, to nie tworzy się arras wspólnoty narodowej. Kiedy wszystkie nitki historii indywidualnych wplatają się w syntezę naszej przeszłości. Tak jest w każdym wolnym kraju. Tutaj nic takiego nie było. Nic takiego nie było. Bo nie było wolności. Bo śmieli w 1990 roku urzędnik wysokiej kancelarii prezydenta, i to już był Wałęsa, a nie ten, powiedzieć bezczelnie, czy będziemy dawać dodatki kombatanckie żołnierzom Narodowych Sił Zbrojnych? On powiedział, od kiedy to służba w obcej armii się liczy jako?
Służba Polsce. Zademonstrował swoją PRL-owską ignorancję, ale jako przedstawiciel tak zwanej inteligencji był napuszony sobą i myślał, że wiedział, a nie wiedział nic. Bo to nie były nawet deklaracje polityczne, bo deklaracje polityczne też można robić, jak się cokolwiek wie. Trzeba przyjąć, że byliście państwo poniżani, szczególnie starsze pokolenie, męczeni, pluto wam w twarz i dlatego jest tak, jak jest. Nie potraficie się zjednoczyć, nie macie wspólnego języka, to się dopiero tworzy. I cały czas jesteście na poziomie jęczenia. Pierwsza rzecz, nic nie można zrobić. Fajny pomysł, nic nie można zrobić. Ja to słyszę od 89. Jesteście na poziomie męczenia, szczególnie tak zwana prawica, i nie potraficie się zorganizować. Co więcej, nie rozumiecie, o ile lepsi od was są kaci, bo dzieci katów tutaj otumaniły dzieci ofiar. I proszę, powtarzam to i powtórzę to jeszcze raz, jakim geniuszem był Adam Michnik. Adam Michnik, odwrotnie niż tak zwana prawica, czy też niepodległościowe środowisko, czy jakby się to nie nazywało, powiedział tak: jestem głupi. Zupełnie się nie znam na przedsiębiorczości. To ja się spytam córki komendanta Milicji Obywatelskiej w Lublinie, która skończyła Harvard Law School, Wandy Rapaczyńskiej. Ona mi zrobi agorę. A wy co? Wy nic, bo wy nic nie rozumieliście. Po prostu dlatego, że was trzymano 50 lat w klatce komuny jako niewolników. I to nie jest z mojej strony żadne oskarżenie, tylko stwierdzenie faktu. Im szybciej państwo zrozumiecie, jaka krzywda się wam stała i kto wam zrobił, tym szybciej się dogadamy. I tym szybciej będzie można wygenerować elity działania, które wstaną i dadzą w dziób.